Cześć, dzień dobry, Tomasz Guzik z tej strony, a dzisiaj pouczymy się o takich dosłownie podstawach Google Analytics 4. Nie będziemy w ogóle wchodzić w szczegóły, taki odcinek ze szczegółami pewnie się jeszcze na kanale pojawi. Dzisiaj taki totalnie, totalnie dla laika podstawy. Tutaj mamy główny panel strony głównej Google Analytics. Mamy tu informację, ile mamy użytkowników, czyli w ostatni miesiąc unikalnych użytkowników mieliśmy 12 tysięcy, co przełożyło się na 19 tysięcy wyświetleń, 68 tysięcy zdarzeń i 1,3 tysiąca konwersji. Jeżeli sobie skonfigurujecie fajne konwersje, będziecie wiedzieć, ile ruchu przekłada się na ile konwersji, będziecie to precyzyjnie mogli sobie zmierzyć. Możemy podglądnąć użytkowników z ostatnich 30 minut. Co ciekawe, mamy tutaj na przykład podział użytkowników ze względu na kraje, identyfikator krajów i jak widzimy, Polska w tej chwili stanowi 11, coś procentowo, a to są wzrosty, ok, rozumiem. Polska stanowi 11 200 użytkowników, mamy tutaj 243 z Niemczech, United Kingdom 200, United States 128, Holandia 119, Irlandia 41, Hiszpania 40. Mamy tutaj też raport dotyczący ruchu. I zobaczcie, że Organic Search mamy 11 tysięcy, Direct 2,1 tysięcy sesji, Organic Social Media 1,4 tysiąca, e-mail 544, Organic Video 314, Referral 284, czyli takie odesłania od partnerów, Paid Search, czyli płatne wyniki wyszukiwania, ponieważ mam ustawioną reklamę brandową. Możemy sobie rozwinąć ten raport i przejrzeć go jeszcze, jeszcze szerzej, popatrzeć na słupki, zastanowić się z dużą precyzją. Mamy tutaj też średni czas zaangażowania na sesję. Mamy tutaj też informacje na przykład o konwersjach. Jeżeli sobie ustawimy konwersję, możemy zobaczyć, który kanał ruchu generuje nam najwięcej konwersji w biznesie. Dzięki temu wiemy, w co bardziej inwestować, gdzie przekładać pieniądze, gdzie pozyskiwać więcej ruchu. I tutaj mamy tak, widzimy, że Direct 529, e-mail 216 konwersji, czyli widzimy, że te kanały bardzo, bardzo mocno performują, a Organic Search mimo ogromnego ruchu tylko 89, więc być może nie jest to najbardziej właściwy kierunek do rozwoju gdzieś tam tego ścieżek konwersji. Możemy sobie zobaczyć zaangażowanie, konwersję. Nawet nie wiem, jakie mam konwersje na tym koncie ustawione.
Wypełnienie formularza, darmowa grupa 839, przejście na stronę z konsultacją 228, darmowa grupa, konwersje 70, zapis na rozmowę 29 przez ostatni miesiąc. Ok, czyli już mniej więcej wiem, jakie konwersje mamy tu ustawione i mamy tutaj 29 konwersji przez ostatnie pewnie 28 dni. Czyli całkiem, całkiem nieźle. Będziemy starali się, oczywiście aspirowali, żeby ten biznes się rozwijał, żeby tych zapisów na rozmowę było znacznie, znacznie więcej. Ale oczywiście zapisy na rozmowę w moim biznesie stanowią tylko element, bo większość klientów dzwoni, takie 2/3, może 40% to jest zapis na rozmowę z formularzy. Kolejna sprawa, no to możemy podejrzeć zakładki URL, które najlepiej działają, które generują najwięcej ruchu. Możemy też zobaczyć, które generują najwięcej konwersji i tak dalej. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie to wszystko podejrzeć. Darmowy webinar, bla, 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 algorytm Instagrama, 798 wyświetleń. Sztuczna inteligencja, zarabianie, 728, jak zdobyć 10 tysięcy obserwatorów na TikToku, jak dodać napisy do rolki, Midjourney AI, jak zrobić filmy za pomocą sztucznej inteligencji, bezpłatna grupa dla przedsiębiorców też dosyć dużo ruchu wygenerowała. 564, sporo. Sprawdźmy sobie dalej, jedziemy dalej. Jaka sztuczna inteligencja do pisania tekstów jest najlepsza? ChatGPT zarabianie. Jak zdobyć 1000 subskrypcji na YouTubie, pamiętnik przedsiębiorcy i tak dalej, i tak dalej. Więc cały czas coś się tutaj dzieje. Możemy podglądać też kwestię pozyskania ruchu i tak dalej. Tutaj mamy rekomendacje, trendy i rekomendacje, że tutaj kanał e-mail pojawił się w 39% Twoich ścieżek konwersji. To jest bardzo ładny wynik. Wejdźmy sobie jeszcze w raporty i coś tutaj popatrzmy. Na przykład na technologię, przegląd technologii, w jakiej użytkownicy tutaj wykorzystali z naszej strony internetowej. Mamy Android 4,3 tysiąca, Windows 3,7 tysiąca, iOS 2,7 tysiąca i tutaj Macintosh, Linux, Chrome OS i tak dalej, Web Mobile i Web Desktop.
Czyli mamy tutaj dominację oraz mamy tu jakieś 54 użytkowników z tableta, czyli widzimy tutaj około tam pewnie 60 parę procent to jest ruch mobilny. Mamy dominację przeglądarki Chrome, później mamy Safari, Safari aplikacje na telefon, Firefox, Opera i Microsoft Edge. Tak jak mówiłem, mobile stanowi w tej chwili 60% ruchu, desktop 40%. I tak naprawdę teraz troszeczkę mobile mi podskoczył, bo zazwyczaj miałem 50 na 50. Tu też jest pokazane kwestie dotyczące rozdzielczości i tak dalej, które gdzieś tam tutaj użytkownicy wyświetlają naszą stronę internetową. Możemy jeszcze sobie oczywiście poszperać użytkownicy według kraju, ale też według miast, na przykład Warszawa 3,2 tysiąca, Wrocław, Poznań, Kraków, Katowice, Łódź i Bydgoszcz. Język, jakim się posługują, polski, angielski. Myślę, że ciekawe dane, szczegółowe dane demograficzne. Co tu jeszcze ciekawego może odnośnie tych użytkowników? Tu mamy czas sesji, ale możemy jeszcze wejść w odbiorców. Odbiorcy, all users, czas trwania sesji powyżej 20 sekund, 180 dni, GA4, bla, bla, bla. Możemy sobie tutaj popatrzeć, ile użytkowników, ile tutaj dokonało konwersji. Powracający użytkownicy odwiedzili stronę kontakt, weszli jako pierwsze na kontakt i tak dalej, i tak dalej. Co jeszcze w technologiach możemy podejrzeć? Chyba w technologiach mieliśmy wszystko. Zaangażowanie, przegląd, jeszcze sobie popatrzymy na zaangażowanie. Średni czas to jest minuta na stronie. Sesja z zaangażowaniem na użytkownika 0,74. 18 tysięcy wyświetleń, liczba zdarzeń 64 tysiące. I widzimy, że na przestrzeni czasu ten ruch cały czas sobie gdzieś tam wzrasta i coraz więcej użytkowników jest na stronie. Regularność korzystania przez użytkowników. Liczba aktywnych użytkowników dziennie, miesięcznie 3,6%. Liczba aktywnych dziennie, tygodniowo i tutaj tygodniowo, miesięcznie. Ok, takie statystyki. I cykl życia. Cykl życia, pozyskanie, przegląd. Jeszcze sobie popatrzymy w kilka raportów. To są te raporty ze względu na kanał. To będzie jeden z najważniejszych raportów, bo jesteśmy w stanie podejrzeć, skąd mamy ruch i ile ten ruch generuje nam konwersji. Ale mamy też bezpłatne wyświetlenia w wyszukiwarce Google. Jak to wygląda pod kątem ilości, tutaj w tysiącach to idzie. Oczywiście więcej szczegółowych raportów znajdziecie w Google Search Console. Jeżeli chcesz, abym pomógł Ci marketingowo, kliknij w link w opisie darmowarozmowa.pl lub wypełnij ten formularz lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na ten numer. Pogadamy o biznesie i sprawdzę, czy mogę wdrożyć marketing w Twojej firmie. Pozdrawiam.